Wybito wam świadomość Boga, dlatego się boicie nieprawdopodobnie. Przyglądnijcie się w lustrze sobą, co wy wyrabiacie w swoich miastach i na wsiach. Z domów nie wychodzicie. Donosicie jeden na drugiego. Jakże może uczestnik mszy świętej, gdzie jest kilka osób więcej, dzwonić na policję i proboszcza karają? Do, doprowadzono nas do poziomu mniej niż zwierząt. Będzie to, mogą być to trzy kazania, gdzie będę pół godziny was mówił. Będą to kazania bolesne, bardzo bolesne, bo na, naszy, na naszych oczach dokonało się i dokonuje się to, co mówi święty Paweł u Tesaloniczan. Czy jak przyjdzie Syn Człowieczy, czy zastanie wiarę w świecie? Nie zastanie. Rok tysiąc osiemset sześćdziesiąty, cum primum quanta cura, papież Pius dziewiąty informuje katolików, wrogowie otoczyli Kościół, są na zewnątrz i przygotowują atak. Wejdą do środka. sto siedemdziesiąt, sto, prawie dwieście lat temu, sto pięćdziesiąt lat temu przedstawił ten, ten dramat. W dziewięćset siódmym roku nasz rodak papież Pius dziewiąty, już mi uciął encyklikę, Pascendi Gregis, informuje katolików, wrogowie już weszli do kościoła. Próbuje ratować Kościół, potępia modernistów, potępia liberalizm. Biedny święty, bo to dla mnie święty papież Pius dwunasty, w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku, moi drodzy, ogłasza trzeci sylabus encyklikę i pokazuje, co jest w Kościele, że rozpanoszyli się już. I wszyscy odczytali bardzo konkretnie po jego, tą encyklikę, że po jego, po jego śmierci, moi drodzy, już jest koniec. Znamy z historii lata dwudzieste powstanie w Meksyku. Christeos, Viva Chrystus. Lud prosty stanął w obronie Chrystusa Króla i wiary. Biskupi ich poparli, byli z nimi. Dziesiątki tysięcy ludzi umarło. Później biskupi dogadali się z rządem Casillasa, więc ten zgodnie z prawem wymordował pięć tysięcy przywódców. Później wybuchały powstania jeszcze, bo to, tego nie znacie, rozumiecie?
Ale już wojsko pobudowało drogi, więc szybko pacyfikowało. Po kilkunastu latach już, już był Casillas był lepszy, masoner, masonia była już silniejsza, więc już powstanie na nowo nie wybuchło. Pięć tysięcy przywódców wyrżnęli. Za naszych czasów Rzym podpisał z Chinami ugodę o kościele i kazał wyjść kościołowi z katakumb. Wy nie wiecie, jaka rzeź jest katolików w Chinach. Na naszych oczach. Czy coś się dzisiaj zmieniło? Dzieci, jest dużo gorzej, bo po reformach Soboru Trydenckiego wybito rękoma kościoła wiarę wśród ludzi. Nie ma nic. Pustostan. Rozbrojono kapłaństwo. Dzisiaj biskupi razem rządzącym zakazują wiary. Ostatnie miesiące pokazały, powiedział to pan minister, że biskupi prosili, by ograniczyć liczbę wiary wierzących. Słynne orędzie wygłosił przywódca Sanhedrynu, ichniejszy człowiek. Później prymas mu wtóruje, kiedy rząd ustąpił troszkę pod naciskiem, że dziś będzie pięćdziesięciu ludzi w kościele, wrzeszczy w niebogłosy niejaki Polak, że rząd musi zmienić do pięciu, rząd uległ. Dziś nas biskupi będą oddawali w szpony szatana. Taki nadszedł, nadszedł czas, dzieci. W dwa tysiące jedenastym wydałem taką broszurkę niewielką. Jeśli się nie nawrócicie, przyjdzie Jezus Chrystus Król i podrętwiejecie. I na tej broszurce kazałem pani Agnieszce umieścić woda, w zub ocean. Dzieci zatopili nas. Żebyście wiedzieli, jak to jest wszystko powiązane bardzo mocno. Najpierw Rzym we Włoszech wyciszono wszystkie kościoły, papież sam celebruje nabożeństwa, nasza telewizja transmituje, was uspokajają, że to jest nurt kościółkowy. Dzieci, to jest uroczyste zarzynanie, bo w Rzymie nie ma papieża, w Rzymie jest pastor. Powtarzam, w Rzymie jest pastor. Dwa tygodnie po wyborze niejakiego Franciszka masoneria napisała przepiękny artykuł, to jest na stronach niemieckich klubu Rotary, gdzie go nazwali pastor. Teraz przyszedł pastor.
Więc pastor najpierw powprowadzał bóstwa indyjskie do kościoła, a później przyszedł tyfus na kościół. Nam rząd Rzeczpospolitej kazał roz, rozebrać dzwon Chrystusa Króla. Powiedziałem urzędnikowi, przyjdzie na Polskę na nas za to mocna kara. Więc ta dzwonnica rozebrana stoi na placu, patrzcie, nieczynny dzwon Chrystusa Króla. Przegraliśmy, bo popełniono błąd w obsłudze poczty, no i nie wykonano moich poleceń, więc nie zdążyliśmy obronić dzwonnicy, bo było już po terminie. W dwa tysiące szóstym roku pastor diecezji katowickiej w swojej diecezji wydał rozkaz, nie można robić żadnych aktów intronizacji, bo zawsze, pamiętajcie, jak chcą coś wprowadzić, jak jest silna opcja w danym kraju, to wybierają diecezję, żeby pokazywać, że są silni. Ten pastor już miesiąc temu, do Wielkanocy jeszcze nic nie było, zabronił diecezji jakikolwiek, że nie będzie rezurekcji już. Ten pastor wszystko powiedział na ziemi polskiej. <coughs> Teraz nam będą mówili, że jest nadzieja, że ustąpią na niedzielę. Dzieci, nie wierzcie. Jedni i drudzy to są kłamcy i oszuści, nie na usługach Boga. To nie są Polacy. To nie są ludzie, którzy chcą dobra narodu. Posłuchamy kilka orędzi. Wczoraj przygotowałem kazanie. Dzieci, jestem po ludzku załamany. Podrętwiejecie, jak król przyjdzie. Znajoma osoba leży w szpitalu we Warszawie. Pacjenci zaprotestowali, że ksiądz roznoszący komunię świętą roznosi zarazki. Więc nie chodzi po tym szpitalu kapłan, rozumiecie? Jedna z naszych ludzi do niego es em esuje, żeby choć na zmartwychwstanie gdzieś wybrał miejsce, że my paru przyjdziemy na komunię świętą, że my chcemy. On rżnie do niej es em es, kiedyś go opublikuję, wyzywającą osobę, że jest pyszna, że jest egoistyczna i czego ona chce. Możesz sobie przyjąć komunię duchowną, duchową. A kiedy zarzynali Kościół, to wybili komunię duchową, a wprowadzili Janosików. Dziś się wszystkiego boją. Pokażę wam orędzie Matki Bożej. Lęk was opanował. Straciliśmy już, moi drodzy katolicy, własną tożsamość.
Za chwilę, za kilka, za jakiś czas katolicyzm będzie religią urzędowo zakazaną zgodnie z prawem. Mam orędzie z roku dwa tysiące jedenastego, przejdę do niego, podaję bazę, skąd, moi drodzy, czerpałem i brałem rzeczy. Mam orędzie Matki Bożej z roku dwa tysiące dwunastego. Mam orędzie, moi drodzy, z roku dwa tysiące jedenastego i najświeższe z dwa tysiące dziewiętnastego. Dzieci, Kościoła już nie ma. Zamiast wody święconej macie płyn or, orle, orle, z Orlenu, którego i tak w Polsce nie macie, bo go Niemcy wykupili. Zamiast łaski uświęcającej udzielonej przez kapłanów macie wywody, wymioty dziennikarzy, którzy się pocą i wiedzą, jak temu zapobiec. Zamiast kościołów macie telewizory. Nastąpiła nieprawdopodobna rewolucja. Za chwilę nie będziecie mieli pieniędzy, bo to ta reforma ku temu zmierza, bo są wszędzie zarazki. Nie będziecie już nic mogli podjąć, będziecie we wszystkim posłuchi, posłu, podsłuchiwani zgodnie z prawem i oddacie wasze umysły ich systemowi. Pan Jezus nas przestrzegł w dziesięciu przykazaniach. Dzieci, to jest coś nieprawdopodobnego, jak zapowiedział, czeka nas rok nieprawdopodobnego świadectwa. Świadectwa da- danych, danych wobec dziesięciu przykazań. Ja nie przypuszczałem, że to tak aż pójdzie mocno. Że to przyjdzie tak szybko. Dlatego jest to poligon doświadczalny. Następne ustawy zgodnie z prawem wyciszą Kościół katolicki. Nasi biskupi przejrzeją, ale w nocniku już z, re- z ręką w nocniku. To już będzie goodbye Winnetou. Takiej zdrady wewnętrznej Kościoła, jak było po Soborze drugim, jak była po, nie było nigdy w, w historii Kościoła. Dzieci, wrogowie burzyli kościoły, mordowali księży, łapali wiernych. Dziś nie zabili nikogo i nikt do kościoła nie przychodzi. W dwa tysiące jedenastym we wstępie do tej malutkiej broszurki dzieci pisałem, bo wtedy o dziwo na zmartwychwstanie w orędziu przyszedł Bóg, Pan Jezus i później Matka Boża. Wtedy też było to zmartwychwstanie. Wtedy tak pisałem.
Podczas tegorocznego Triduum Paschalnego dwa tysiące jedenastego roku, przeżywanego na pustelni Niepokalanów w Grzechyni, głosiłem cykl kazań, kiedy król, król przyjdzie, podrętwiejecie. Bo moi drodzy, w Ogrójcu, kiedy przyszedł Judasz z watahą, Pan Jezus przedstawił się jako Bóg. Kogo szukacie? Jezusa z Nazaretu. Powiedział słowa, ja jestem. Przedstawił się jako król. I ewangelista pisze, wszyscy padli martwi na ziemię. Podrętwieli. Przedstawiając w nich wielkie cierpienie Boga z powodu buntu współczesnego świata i człowieka wobec samego Boga. Największe święta katolickie nie wolno nam celebrować. Zaznaczam, w Polsce jeszcze prywatnie, ale w Niemczech, we Włoszech nigdzie nie ma, kapujecie? Jak patrzyłem wczoraj na zdjęcia z Watykanu, to nasza telewizja transmituje wszystko. Sam papież nic. Zdjęcia z Częstochowy. Paru zakonników, nikogo w kaplicy Matki Bożej. Rozumiecie? Jedna trumna. Zrealizowali heretycki plan. Ukryjcie Boga w waszych serduszkach. Wybito na ziemi publiczny kult, już nie tylko po drodze, ale i wewnątrz świątyni. Dzisiaj Tygodnik Powszechny, Znak, Dziedzictwo Unii Wolności święci triumf, ta zaraza diabelska, która nam dana była przez masonerię już za komuny w latach pięćdziesiątych w prezencie przysłana, dziś triumfuje swoje zwycięstwo. Zamilkły dzwony w naszych kościołach. Nikt nie przyszedł na rezurekcję. W dwa tysiące jedenastym roku Bóg tak mówił do nas, moi drodzy, w swoim orędziu. Wy jednak tego nie rozumiecie. Nie chcecie tego widzieć. Nie chcecie mnie spożywać. Na co umarłem? Jak bardzo jestem osamotniony, to w dwa tysiące jedenastym roku. Gdzie są tłumy witające mnie w dzień zmartwychwstania? Dziś na rozkaz naszych zdrajców biskupów nikogo nie ma w kościele polskim. Czy wy to rozumiecie?
Oni wszyscy powinni się poddać do dymisji ad statim. To są zdrajcy, barbarzyńcy. Może nie wszyscy, nie wszyscy z nich, ale ci medialnie wołający. Oni powinni wszyscy skończyć tak jak podczas rezurekcji kościuszkowskiej. Dla zdrajców już nie ma wyjścia. Judasz był honorny i wziął stryczek i się powiesił. Coście wzięli od masonerii, że my dziś Polacy nie mogliśmy wyjść na nasze obejścia kościelne z rezurekcją. O przeklęci zdrajcy! Czy Żydzi by na to pozwolili? Czy islamici by się zgodzili? Ćwiczyli, ćwiczą swój mechanizm jednej wielkiej religii na nas, chorych, słabych katolików, których przejęła masoneria i katolicki liberalizm. Pan Jezus w orędziach na dziesięć przykazań mówi do nas: dziecko, nauczanie Kościoła o grzechu i o przykazaniach Bożych zostało wycofane w następstwie szerzącego się w Kościele liberalizmu. Wy nie rozumiecie, co to jest liberalizm. Ukryli pod hasełkiem wolności lansowanie uroczystego szatanizmu. Powiedzia- mówią wam, że jesteście wolni i wszystko wam wolno. Cogito ergo sum. Myślę, że okłamano was. Dzieci, wybito wam rzeczy wieczne. Stąd macie potężny lęk. Jesteście zaszczuci. Oddano was w tych, w tych dniach uroczyście w ręce szatana. Dlatego Bóg mówi, zostało to wycofane w następstwie szerzącego się w Kościele liberalizmu. Kościelny liberalizm ma tytuł modernizm. Przypominam, ukrył się on po kasacie modernistów przez Piusa Dziesiątego papieża świętego w ruchu liturgiczno-biblijnym. Sprytnie się ukryli i dzieci rozsadzili Kościół i przejęli totalnie władzę nad nim. Ten katolicki liberalizm, mówi Bóg Ojciec w tym orędziu o, o przykazaniu Bożym w tej zielonej książeczce, ma na celu ujednolicenie nauczania wszystkich religii, aby mogła powstać jedna religia, którą uda się opanować i kontrolować cały świat.
Staniecie się małpami, zwierzętami. Chcą przejąć kontrolę nad waszym umysłem. Jeśli nie wyłączycie telewizorów i poddacie się szczepieniom, jest po was. Tak jak osłabiono nasze dzieci diabelskimi szczepionkami, bo jesteście uparci dalej, tak teraz idą dalej i wejdą w wasz umysł. Prawdopodobnie przyglądnijcie się w lustrze sobą, co wy wyrabiacie w swoich miastach i na wsiach. Z domów nie wychodzicie, donosicie jeden na drugiego. Jakże może uczestnik mszy świętej, gdzie jest kilka osób więcej, dzwonić na policję i proboszcza karają? Do, doprowadzono nas do poziomu mniej niż zwierząt. Moi drodzy, w roku dwa tysiące dwunastym to orędzie jest umieszczone w ciekawej książce Kościele obudź się. Wtedy biłem na alarm. Rok wiary, jeszcze kościołem rządził papież, a nie pastor. Za rok naszego papieża powieszono. Matka Boża mówi tak. Moje dziecko, posłuchaj swój słów twojej matki kierowanych do mojego kościoła. Wkrótce przyjdzie na ciebie, kościele, ucisk, jakiego jeszcze nie było. jedenastego sierpień dwa tysiące dwunastego. Rodziłem to kazanie wczoraj w ogromnych bólach. Jak się skończyła Ewangelia, jak dostałem słabicy, dzieci mówiłem, ale ja nie miałem nic siły, ja nie byłem sobą. Odeszło do mnie wszelkie życie. Dopiero po komunii jakbym na nowo wrócił do siebie. Ciężkość i ważkość słów tych jest tak przygniatająca i konsekwencja prawna, bo ja wiem, jak będą teraz wrzeszczeli z tego tytułu. Ale nie mogłem milczeć, bo skoro to wiem i mam ciśnienie, mówiłem wczoraj, wczoraj, dzieci, ja mam już ciśnienie, ja muszę lecieć, przygotować kazanie. Jeszcze rano dałem pani Agusi wytyczne, lecąc tutaj, znajdź to jeszcze to, dziecko mi to znalazło, ja mam pełnię myśli, które są w orędziach, bo mi Pan Bóg dał łaskę, że będziesz umiał na pamięć prawie orędzia. Będzie potrzeba, to ja ci powiem, co jest gdzie.
Pani Agnieszka ma tą łaskę i ona to mi szybko znajduje. Stąd mam tu cztery pozycje. Wszystkie myśli, które mnie zaatakowały, ja je mam przed sobą. Słuchać, co mówi Matka Boża. Kościół katolicki będzie znienawidzony i tępiony wszelkimi sposobami. To zdarzenie z tak zwanego wirusa korony jest preludium do wypełnienia tego proroctwa Matki Bożej. Kościół katolicki będzie znienawidzony i tępiony wszelkimi sposobami. Pytam się was dziś, Polacy, bo dzisiaj większość Polaków zdradziło. Zaakceptowali ten stan. Najlepiej przed telewizorem i się tylko w kościele zaraża. Nigdzie gdzie indziej, rozumiecie? Tylko się w kościele katolickim zarażamy. Pytam się was, gdzie są tłumy witające dzień mojego zmartwychwstania? Gdzie oni wszyscy są? Dlatego czeka was wielka kara, jeśli się nie nawrócicie. Jeśli się nie nawrócicie, kiedy przyjdzie Jezus Chrystus Król, podrętwiejecie. Dla mnie szokującym zdaniem było orędzie Boga Ojca z dwudziestego trzeciego lipca dwa tysiące jedenastego. To są te cztery słynne orędzia Pana Boga do mnie, w cudzysłowiu, żeby mnie zatrzymać. Bo ja po tym dekrecie zdrady kardynała Dziwisza postanowiłem, że się wycofuję, co ty będę walczył. Ludzie są, Panie Boże, a Ty mnie coraz bardziej poddajesz. Wtedy pamiętam, byłem na kajakach na Nidzie. Trzy dni po dekrecie, bo ja media trąbią w Polsce, a ja jestem w korycie rzeki, więc nic nie wiem. Zadzwonił do mnie bliski mój kapłan, ksiądz Łukasz, ja się uśmiecham, tak dalej, a on tak patrzę wystraszony przez telefon, a ksiądz nic nie wie? Nic nie wiem. A co się stało, księże? Naprawdę ksiądz nic nie wie? A mogę księdzu powiedzieć? No mów ksiądz, bo co? Zawiesili księdza. Jakby grom... Jak to mnie zawiesili? Dokładnie posprawdzam te daty. Będę sobie robił w tych dniach zawsze pamiątkowy spływ na Nidzie. Nie jest rzeka trudna, tu mogę stu ludzi wziąć. Zrobimy rajd kajakowy.
W trzecim dniu zadzwonią nasze wszystkie telefony. Słyszał ksiądz? Wprowadzimy taki obrzęd liturgiczny. Dzieci, wprowadzam to lipcowe kaja. Popatrzę w kalendarz. Dwudniowe wspólne kajakowanie. I wtedy Pan Bóg przyszedł i po raz pierwszy mówi to, co wiem, to, co wiedziałem, ale przekazuję wam wiadomość następującej treści. Ustanowiłem mój Kościół z miłości. Tak jak z miłości stworzyłem ludzkość. Tak jak ludzkość okazała mi swoje nieposłuszeństwo i pychę, szukając własnej, lepszej drogi, tak samo uczynił Kościół Święty. Czyli okazał nieposłuszeństwo Bogu. Przepraszam, popatrzę na zegarek, bo powiedziałem pół godziny. Już jest trzydzieści pięć minut. W takim razie mówię teraz amen.